Cześć, witam Cię w kolejnym filmie. I w tym filmie Wam pokażę, co urośnie w budkach, bambusach. Miskanta też wam może pokażę. Miskant to nic ciekawego na tą chwilę. <laughs> Zobaczcie. Na początku mogę Wam pokazać. A patrzcie, jeszcze to jest twarde. Nie jest takie siano, tylko twardy pieniek. Podobno nadaje się na kijki potem, jak się obierze z tych liści. Jako takie, wiecie, zamiast bambusowych użyć jako takie, o, jak to się mówi, miskantowe. <laughs> No i co, zaczniemy sobie od tej budki. Ostatnio wsadzałem tu termowentylator. U mnie nie jest 5 stopni, po prostu chwilę temu przestawiłem czujnik, bo spadł na ziemię. Termowentylator, o, taki 2000 W. To już Wam mówiłem. Zwykły termostacik, a palma wygląda o tak. Palma niecałe 2 metry. No i co? Czujnik wsadziłem tutaj. W 3/4 pnia mniej więcej długości. A to dlatego, że po prostu ciężko było mi, w sensie za krótki trochę jest kabel, żeby dojść do samego stożka wzrostu. No ale to już taki, wiecie, mały mankament. U mnie było już minus 14. I to widziałem na termometrze. W zasadzie to mój tata widział, bo ja o 6 rano teraz nie wstaję, jak wiecie. Bo mam po prostu wolne na razie. Nie wiem, kiedy ten film wleci, ale wiecie, o co chodzi. No i co, minus 14, Gloriosa tylko po to takim prowizorycznym daszkiem na dwóch prętach. Liście wyglądają tak, jest to Gloriosa variegata tak dokładniej. Po minus 14 w ten sposób. Tam ma trochę lodu w ogóle, zobaczcie. Widzicie? Normalnie lód jest. Taka ciekawostka. Bambusy. <laughs> Nie wiem, czy to naturalne, że się tak zwijają, czy już po prostu nie przeżyły. Fargezja lśniąca Black Pearl wygląda tak. Fargezja rufa wygląda tak. Także ciekawie. No i co? Pokażę Wam teraz budkę z szorstkowcem. Agrowłóknina na szybko zrobiona. Jedyne co jest z poliwęglanu to dach. O, nie wiem, czy coś zobaczycie. Widzicie tam coś? O, widzicie. Jest palma, są lampki, one się cały czas świecą. Mam już nawet farelka do niego, ale muszę jeszcze termostat zakupić. No i co? I to tej budki wam nie pokażę, nie chce mi się jej otwierać. Ale tą wam mogę pokazać. O, akurat się grzeje. <laughs> Ciepłe lampki, znaczy ciepłe. <laughs> Do ciepłego to im trochę brakuje przy minusowej temperaturze na zewnątrz. No ale minus 14, no i póki co w sumie ani śladu po jakimkolwiek mrozie na tej roślinie.
Dobra, zamykamy. Nic więcej ciekawego tu nie pokażę. I to chyba tyle, co wam chciałem pokazać. Głównie chodziło o Gloriosę po minus 14, jak wygląda. Wygląda, jak widzicie, dobrze. No i co? I taki króciusieńki film. Pewnie jeszcze go dzisiaj wrzucę. O, nie dostanę się do środka, żeby wam tu pokazać. No dobrze, trudno. Tą budkę muszę jeszcze ulepszyć, bo jest krzywa jak cholera. Zabrakło mi kantówek, ona się cała trzęsie. Szkoda gadać. Ona była robiona na szybko. Tylko żeby palma nie dostała... Tylko żeby palma nie dostała minus 14 stopni. No i co? To byłoby na tyle. Dzięki za oglądanie. Do następnego. Cześć.